Tylko wszystkie dzieci tańczą, tak?
Idę sobie tup, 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 po kałużach chlup, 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 za kałużą duży rów, Hop i idę dzielnie znów.
Przeskakujemy kałużę. Wspinamy się.
Wspinam się po drabinie, idę po cienkiej linie, schodzę po drabinie w dół i kłaniam się wszystkim w pół. Staję prosto przy ścianie, ręce opieram na niej, Pcham ścianę z całej siły, nie jestem dla niej miły.
Pchamy. Podnosimy ręce.
Mam ręce podniesione, wiruję w prawą stronę. Teraz opuszczam ręce, w lewą stronę się kręcę.
I jeszcze raz, idziemy. Tu, tu, tu.
Idę sobie tup, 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 po kałużach chlup, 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 za kałużą duży
Ania. Ania, pokazuj.
Hop, idę dzielnie znów.
Hanka, Hanka.
Wspinam się po drabinie, idę po cienkiej linie, schodzę po drabinie w dół i kłaniam się wszystkim w pół. Staję prosto przy ścianie, ręce opieram na niej, Pcham ścianę z całej siły, nie jestem dla niej miły.
Pchamy ścianę. Podnosimy ręce.
Mam ręce podniesione, wiruję w prawą stronę. Teraz opuszczam ręce, w lewą stronę się kręcę.